Proszę o chwilę ciszy. Witam serdecznie w naszych skromnych progach pana radnego sejmiku, pana generała, pana starostę, pana prezydenta i wszystkich samorządowców. Proszę bardzo, Seba, przekazuję Ci inicjatywę.
Witam w imieniu wszystkich dzieci w Centrum Edukacji OGNIK.
Prosimy o otwarcie dzieciaki.
Przecinamy. Raz, dwa, trzy. Jeszcze mocniej. Brawo!
Brawo!
Pracują, że hej. Z płuc pobierają tlen nieustannie, dwutlenek węgla oddając na wymianę. Każda komórka człowieka bardzo się raduje, kiedy tlen przyjmuje, a dwutlenek węgla po spaleniu tlenu oddawowywuje. W takich warunkach podczas pracy piecyka gazowego może wytwarzać się czad. Czad to toksyczny gaz, który często nazywany jest cichym zabójcą. Z każdym oddechem kąpiący się człowiek pobiera do płuc coraz to więcej toksycznego gazu. W każdej chwili może stracić przytomność. Niebezpieczne są również spaliny, które zamiast do komina dostają się do środka łazienki. Dzieje się tak, gdy rura odprowadzająca spaliny jest źle podłączona do komina lub jest nieszczelna. Na szczęście zainstalowany w łazience czujnik czadu w porę zaalarmował o niebezpieczeństwie. Żeby uniknąć takiej sytuacji, łazienka musi mieć odpowiednią wentylację przez Przegrzany olej może samoistnie się zapalić. Nie wolno go gasić wodą, a jedynie przytłumić pokrywką lub zagasić solą kuchenną.
Dochodzi do wychłodzenia organizmu.
Teraz już wiem, po 3 minutach.
Brawo, gratuluję z nami. Zapraszamy dalej.
Znał pytanie.
Otaczający nas gaz ma fabryka
Ale jak jesteś mocny, to Tak.
Krzepi drzewa w procesie.
Przepraszam. Nie uciekajcie jeszcze, chodźcie też tutaj do mnie.
Jeszcze do pana starosty.
Odwracamy się. Bo mamy kolejną gazetę.
Ja również
Trema pewnie była duża. Gratuluję, że tak fajnie ci poszło. Mateusz.